Misja Promka z fantazją. Odkryj szeroki wybór nawet do 400 rodzajów jogurtów w Carrefourze. Teraz cała gama jogurtów Fantazja w promocji drugi 70% taniej. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy. Misja Kupuj i zyskuj. W czerwcu zrób 5 razy zakupy za minimum 99 zł z apką Mój Carrefour oraz Payback i zyskuj nawet 2,5 tysiąca punktów Payback oraz 25 zł w Ebonie. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Problemy z krążeniem żylnym nóg? Niezależnie od stopnia zaawansowania weź Diosminex Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diosminex Max.
Codzienność? Od Ciebie zależy, jak pachnie Twoja codzienność. Odkryj nasze płyny do płukania i produkty do prania Sofin. Sofin. Więcej świeżości. Codziennie.
Latem osoby starsze powinny zachować szczególną ostrożność. Wysokie temperatury sprzyjają utracie elektrolitów oraz stanowią wyzwanie dla serca. Dlatego wybierz nowość Hydrooptima Senior Cardio, którą warto stosować przez całe lato. Hydrooptima dostarcza elektrolity i nawadnia organizm, a także wspiera prawidłową pracę serca i układu krążenia. Hydrooptima ma niską zawartość sodu, co ma znaczenie dla osób z nadciśnieniem. Hydrooptima Senior Cardio. Więcej niż elektrolity.
Gdy pojawiają się pierwsze truskawki w roku, już jesteśmy przygotowani. Z Lubellą wchodzimy w sezon na przyjemność. Świderki Lubelli z soczystymi, świeżymi truskawkami. Pycha. Lubella. Sezon na przyjemność.
Katar sienny? Alertec Efekt. I czujesz efekt. Łzawienie? Alertec Efekt i czujesz efekt. Swędzenie? Alertec Efekt i czujesz efekt. Alertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii i działa już po pierwszej tabletce. Alertec Efekt. Poczuj efekt, nie alergię. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wjeżdża nowy garaż 0%. Garaż. Wszystkie poziomy imprezy.
W tym jest gaz, w tym barku jest gaz, jest gaz. W tym barku jest gaz.
Orzeźwiająco nowy smak w nowych butelkach.
To nie jest piwo do picia. Oto jest piwo do smakowania.
Okocimska IPA. Z chmielem Sybilla. Muśnięta mango i pigwą.
To nie jest piwo do picia. Oto jest piwo do smakowania. Okocim.
Czy wiesz, co zrobi dla Ciebie Philips Ovi Smart 2.0? Ulubiony obiad szybciej niż zwykle. Zdrowe śniadanie na ostatnią chwilę. Pyszną niespodziankę. Nawet bez okazji. Odkryj technologię Rapid Combi Air i gotuj różnorodnie. Philips Ovi Smart 2.0 zrobi Ci każdy dzień.
Dlaczego masz takie wielkie oczy? To przecież loteria wafelków Roshen. Co godzinę rozdają wafelki, codziennie gotówkę, a nagrodą główną jest czerwona bryczka. Wafelki Roshen. I chrupali długo i szczęśliwie.
Patrz, biedronowe.
A nie biedronkowe, młody człowieku?
Biedronowe, no czyli nowości w Biedronce.
Szukasz nowości? Przyjdź po Biedronowe. Na przykład pyszne, kolorowe makaroniki. Są delikatne, chrupiące z wierzchu i miękkie w środku. Bogactwo smaków robi wrażenie od pierwszego kęsa. Spróbuj! Biedronowe to dobry powód, by iść do Biedronki.
Mamuś, Biedronowe! Mogę, mogę!
Lidlowy przegląd cenowy.
Biedronka ma różne ceny tych samych produktów nie tylko w różnych miastach, ale nawet w różnych sklepach w tym samym mieście.
Na osiedlu obok to samo taniej, a u mnie drożej.
Dobrze, że Lidla mam, to mam spokój.
Sprawdźmy Wrocław. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. W różnych Biedronkach zapłaciliśmy różne kwoty. Różnice wynosiły nawet ponad 24 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Magda, miałam zapytać, jak twoja menopauza?
Menopauza?
A to żadna pauza. Ja biorę Jasną.
Jasną? Co to?
To suplement dla nas, na objawy menopauzy.
Z roślinnymi ekstraktami i czystym składem.
Zawiera kapsułki na dzień i na noc?
Te na dzień zmniejszają zmęczenie, łagodzą drażliwość i uderzenia gorąca.
A te na noc ułatwiają zasypianie.
A ja w końcu czuję się normalnie i mogę być sobą. Jasną. Menopauza to nie pauza. Chcesz mieć wagę pod kontrolą? Zacznij już dziś z Jasną Line.
Odporna na szefów kuchni i na morskie potwory. Dekoral Efekt 3 w 1. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
It's me.
La fiesta que tenía con mi birra de esperado. Le escribí a mis amigos que vienen de Curazao, que hace tiempo conocí, pero es que se me había olvidado.
Spróbuj nowości. Desperados Nocturno.
Sponsorem programu jest producent płynów do płukania i produktów do prania marki Sofin.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na silny ból i skurcze brzucha. Skopolan Compositum.
Na program zaprasza jego sponsor, producent kremów przeciwzmarszczkowych Dermika z ceramidami i złotem.